Poprawa bezpieczeństwa na przejściu dla pieszych przy parku handlowym Vendo stała się niczym powracający koszmar senny nyską powieścią rzeką. Są kolejne działania, które na celu mają ulepszyć wszystko, co dotychczas działało słabo. dwudziestego ósmego stycznia od godziny dziesiątej funkcjonariusze z Nyskiej Drogówki rozpoczęli działania pilotażowe na przejściu dla pieszych przy drodze krajowej czterdzieści jeden obok parku handlowego Vendo. Wszystkie ewentualne wykroczenia rejestruje dzisiaj specjalistyczna kamera pochodząca z zasobów Straży Miejskiej, a grzecznościowo wypożyczona nyskim policjantom.
To monitoring przejścia dla pieszych, głównie po to, aby wyeliminować te złe zachowania kierujących wobec pieszych.
Jest to pierwsza taka inicjatywa podjęta w Nyskim Wydziale Ruchu Drogowego. Wybór miejsca także nie jest przypadkowy.
Jest tu problem na tym e, przejściu dla pieszych, ponieważ e, w ostatnim czasie od otwarcia e, parku handlowego e, zaistniały trzy wypadki drogowe i to właśnie z udziałem pieszych. W tych trzech przypadkach tutaj sprawcami tego wykroczenia byli kierujący.
Akcja ma na celu wyeliminowanie także niewłaściwych zachowań pieszych. Radzimy zatem wykazać się cierpliwością i poczekać na zmianę sygnalizacji. W przeciwnym razie uszczuplimy portfel o niemałą kwotę. Policjanci zakończyli akcję około dwunastej trzydzieści, w trakcie której odnotowali trzydzieści pięć wykroczeń. dziesięć z nich to niestosowanie się do sygnalizacji, czyli jazda na czerwonym świetle, za co kierowcy otrzymali mandaty w wysokości od trzystu do pięciuset złotych. Pozostałych dwadzieścia pięć wykroczeń to brak zapiętych pasów bezpieczeństwa oraz korzystanie z telefonu podczas prowadzenia pojazdu. Także czterech pieszych otrzymało upomnienia. Wszyscy pouczeni okazali się być seniorami, dlatego policja zwraca się do nich ze szczególnym apelem o rozsądek, zwłaszcza że coraz więcej odnotowanych wypadków dzieje się z udziałem osób starszych. Ze względu na wynik akcji planowane jest rozszerzenie takich działań na całe miasto, wybierając szczególnie newralgiczne dla kierowców miejsca. Wszystko po to, aby osiągnąć cel bezpieczeństwo i wspólne dobro. Niestety, praktyka często dowodzi, ot choćby podczas akcji Trzeźwość, że przysłowie mądry po szkodzie pozostaje obce.